Cześć, tu Paulina, witam Was w The Joy Within, miejscu, gdzie razem odkrywamy, jak czerpać radość z codziennych chwil i rozwijać pozytywne nastawienie. Każdy odcinek to mała dawka motywacji, która pomoże Wam patrzeć na życie z uśmiechem i optymizmem. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dziś będzie tutaj o podejściu takim bardziej realistycznym przy budowaniu minimalistycznej szafy, ale nie tylko, bo chcę się bardziej skupić na znalezieniu swojego stylu, więc jeśli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam. Dla mnie minimalizm to nie są ograniczenia, tylko minimum potrzebne do mojej satysfakcji z życia. I chcę Ci dziś powiedzieć, jak uporać się z tym, że masz pełną szafę, a nie masz co na siebie włożyć. Ja od czasu, jak wprowadziłam kilka trików, to ubrania już nie wywołują we mnie frustracji i takiego stania przed pełną szafą, zastanawiając się, co założyć. Jeśli wprowadzisz te kilka zmian, to gwarantuję, że za parę miesięcy Twoja szafa będzie wyglądała zupełnie inaczej. Twój styl nabierze charakteru, a Ty poczujesz się z tym wszystkim naprawdę dobrze. I co najważniejsze, to odzyskasz spokój i jasność, co założyć każdego dnia. No bo wiesz, jeśli codziennie stoisz przed szafą i nie wiesz, co założyć, to nie dlatego, że masz za mało ubrań, tylko dlatego, że trudno ci określić, co tak naprawdę lubisz. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby skupić się na tym, co cię naprawdę kręci w ubraniach, jakie kolory, jakie fasony i jaka energia. Bo jak to odkryjesz, to styl zacznie się budować sam. I ubrania często nas definiują, wyrażają, jacy jesteśmy. Więc dziś opowiem Ci o szukaniu swojego stylu i mam nadzieję, że ten odcinek Ci w tym pomoże, bo ja przez wiele lat kręciłam się w kółko i ciągle robiłam te same błędy. Kupowałam wszystko, ubrania w różnych stylach, kolorach i fasonach. A mimo to za każdym razem okazywało się, że nie mam na siebie pomysłu. Patrzyłam na szafę pełną rzeczy i nie potrafiłam połączyć ich w coś, co by do mnie naprawdę pasowało. I z perspektywy czasu widzę, że w tamtym okresie panował w mojej szafie taki totalny chaos. I nie tylko tam, w głowie też. Nie wiedziałam, w czym czuję się dobrze, co do mnie pasuje, co mnie wyraża, a przede wszystkim nie miałam żadnej wizji siebie. I gdyby tylko na tym się kończyło, ale to ciągle napędzało u mnie taką potrzebę zakupów. Ciągle czegoś szukałam, jakby kolejne ciuchy miały wreszcie sprawić, że poczuję się jak ja. I pamiętam nawet sytuację, kiedy wychodziłam z domu w konkretnym stylu, konkretnie ubrana i wydawało mi się, że jest okej.
Ale po godzinie czułam się jak taka przebrana, czułam się niekomfortowo, czułam się po prostu jak nie ja. I co robiłam? Zatrzymywałam się tak na szybko w galerii handlowej, kupowałam inne spodnie, w których będzie mi wygodniej i przebierałam się gdzieś w łazience tak na szybko. Więc jeśli słuchasz tego odcinka i właśnie szeroko się uśmiechasz, bo przeżyłeś to samo, te szybkie, paniczne zakupy tylko po to, żeby jakoś być sobą, to wiedz, że naprawdę Cię rozumiem. Byłam tam i właśnie dlatego tak bardzo chcę Ci dzisiaj opowiedzieć o tym, jak znaleźć swój styl, żeby nie szukać siebie na wieszakach w sklepach, tylko w sobie. I dziś opowiem Ci, jak krok po kroku budowałam swój styl, taki, który jest spójny, minimalistyczny i naprawdę mój. Jak doszłam do tego, w czym czuję się dobrze, co do mnie pasuje i co sprawia, że codzienne ubieranie się nie jest już takim frustrującym zadaniem, tylko przyjemnością. No dobra, to od czego właściwie zacząć budowanie swojego osobistego stylu? Powiedziałabym, że od inspiracji, ale chcę Ci to pokazać w trzech konkretnych krokach, które mi naprawdę pomogły. I pamiętaj, że to jest proces. On może trwać kilka tygodni, miesięcy, a nawet lat. I to jest całkiem okej. Nie będę tutaj rzucać jakimiś szybkimi, takimi instant poradami typu zrób sobie szafę kapsułową w weekend i twoje życie się zmieni. Bo to nie o to chodzi w tym podcaście. Chcę Ci pokazać drogę do odnalezienia stylu, który będzie Ci towarzyszył na lata. Stylu, który możesz modyfikować, rozwijać, ale który zawsze będzie Ci dawał to poczucie spokoju, komfortu i autentycznego wyrażania siebie. Stylu, który uwolni Cię od codziennego myślenia, co z czym pasuje, w co się ubrać i czy na pewno to wygląda dobrze. No dobra, to lecimy. I pierwsza rzecz, która moim zdaniem jest absolutnie kluczowa w procesie odnajdywania swojego stylu, to zatrzymanie się i przyjrzenie się swoim przekonaniom na temat ubrań. I wiem, może to brzmi trochę zaskakująco, bo przecież kiedy myślimy o stylu, to często od razu wyobrażamy sobie szafę, kolory, fasony, stylizację. A ja mówię teraz, zacznij od środka. Więc zastanów się, jakie masz przekonania na temat ubrań i swojego wyglądu. Czy traktujesz ubiór jako coś przyjemnego, czy raczej jako obowiązek? Czy ubierasz się, żeby się ukryć, czy żeby się wyrazić? Czy czujesz, że masz do tego prawo wyglądać tak, jak naprawdę chcesz?
Styl to nie tylko to, co masz na sobie, to też to, jak ty siebie widzisz i traktujesz. Więc zadaj sobie kilka ważnych pytań. Kim jestem dla samej siebie, samego siebie? Jak siebie traktuję? Czy daję sobie uwagę, troskę, przestrzeń na to, żeby wyglądać tak, jak ja naprawdę chcę? Bo jeśli nie masz wizji siebie, to myślę, że trudno będzie stworzyć styl, który cię odzwierciedla. Więc zanim zaczniesz analizować, jakie kolory do ciebie pasują i jaki masz typ sylwetki, odpowiedz sobie na te pytania. Jak chcę się czuć w swoich ubraniach, co chcę sobą wyrażać i jak chcę wyglądać, jak wygląda moje życie i co naprawdę potrzebuję mieć w swojej szafie. Bo zobacz, jeśli pracujesz w biurze, no to potrzebujesz więcej eleganckich rzeczy. Jeśli ćwiczysz po pracy jogę czy chodzisz na siłownię, to przyda się trochę wygodnych sportowych ubrań. Jeśli spędzasz dużo czasu z dziećmi, jeździsz na rowerze czy pracujesz z domu, to też wszystko wpływa na Twoje potrzeby. I styl nie powinien być taki oderwany od Twojej codzienności. On powinien Ci służyć, pomagać Ci czuć się dobrze, autentycznie i wygodnie. Więc ten pierwszy krok to nie jest przetrzyj szafę, wyrzuć w połowę i włóż tylko to, co potrzebujesz. Tylko przyjrzyj się sobie, bo kiedy zaczynasz od wewnątrz, to wszystko inne zaczyna się układać już tak naturalnie. Drugi krok w odkrywaniu swojego własnego stylu to stworzenie takiego swojego osobistego przewodnika po stylu. I chodzi mi tutaj o to, żeby zastanowić się, co od zawsze Cię inspirowało. W jakim kierunku stylowym Cię ciągnęło, jakie ubrania przykuwały Twoją uwagę na ulicy, w filmach, u znajomych, w mediach społecznościowych czy w sklepach. To mogą być drobiazgi, jakieś konkretne kolory czy fasony, materiały, albo coś bardzo ogólnego. Klimat, nastrój, energia, którą ktoś sobą wyrażał. To wszystko to są Twoje wskazówki i warto te inspiracje zebrać, czy to wizualnie w postaci jakiegoś moodboardu, czy folderu na telefonie, czy jakiejś tablicy pinterestowej, ale też można to zrobić tak bardziej opisowo, czyli wypisać sobie, co mi się podoba, co mnie przyciąga, co wywołuje we mnie jakieś charakterystyczne emocje, takie wow, to jest to. Ja na przykład jestem typowym wzrokowcem, więc zdjęcia, jakieś kolaże, notatki wizualne to jest właśnie mój sposób na ogarnianie stylu.
I pomaga mi to poukładać wszystko w głowie i wyłapać jakieś takie mianowniki, bo właśnie o to chodzi, żeby wśród tych wszystkich inspiracji zauważyć takie powtarzające się elementy. I czasem okaże się, że to jeden konkretny styl, a czasem, że ciągniecie w kilka różnych stron i trzeba właśnie wtedy zastanowić się, czy da się to połączyć w coś spójnego, czy może trzeba będzie coś z tego odpuścić. Ja sama, kiedy ogarnęłam już chaos w mojej szafie i zorientowałam się, że codziennie nie wiem, w co się ubrać, to właśnie wtedy zaczęłam zbierać te inspiracje. I zauważyłam, że naturalnie ciągnie mnie w stronę minimalizmu. Ale to też nie było takie oczywiste, bo musiałam pobłądzić, poprzymierzać się w różnych rzeczach, popełnić kilka błędów i właśnie wtedy nauczyłam się, że to, co nam się podoba, nie zawsze jest tym, w czym naprawdę dobrze się czujemy. Na przykład u mnie to była ramoneska, taka skórzana kurtka. Od zawsze mi się podobała. Miałam ją na każdej tablicy inspiracji, w notatniku. Taka po prostu wersja u mnie to była must have. Klasyczna, taka trochę z pazurem, stylowa. No i kupiłam. No właśnie, za każdym razem, gdy ją zakładałam, czułam się jakoś tak ciężko, niekomfortowo, jakby nie w swojej skórze. Miałam wręcz wrażenie, że każdy, kogo mijam na ulicy, widzi, że nie czuję się w niej sobą, więc schowałam ją na dno szafy gdzieś tam głęboko. Ale podejście numer 2 też zaliczyłam, bo kupiłam drugą, inną, taką bardziej moją i znów to samo. Przymierzyłam, popatrzyłam w lustro i od razu widziałam, że to nie ja. I to doświadczenie bardzo mnie nauczyło, bo inspiracje są ważne, ale jeszcze ważniejsze jest to, jak ty czujesz się w tym, co ci się podoba. Czy to naprawdę gra z tobą, z twoją energią i z twoim ciałem i z twoim życiem, z tą taką codziennością. I właśnie tutaj zaczyna się faza eksperymentowania, bo nawet jeśli coś ci się bardzo podoba, warto sprawdzić, jak to na tobie leży, jak ty się w tym poruszasz i jak się czujesz, bo styl to nie tylko estetyka. Styl to są też emocje. To to, jak chcesz czuć się na co dzień i czasem coś może być piękne, naprawdę wyglądać cudownie na kimś innym, ale nie dla ciebie. Nie dla ciebie będzie to dobre i to też jest okej. Trzeci krok to przegląd szafy i łączenie rzeczy w konkretne zestawy.
I tutaj zaczyna się bardzo ważny etap eksperymentowania, ale to już bardziej świadomy. Na podstawie naszych właśnie tych wcześniejszych inspiracji i pierwszych odkryć zaczynamy patrzeć na to, co już mamy. I uczciwie sobie odpowiadamy, czy to nadal do mnie pasuje, czy to wspiera moją wizję siebie. I trzeba zaakceptować jedną rzecz. Nie wszystkie ubrania, które mamy, będą z nami dalej grały. Nawet jeśli kiedyś nam się podobały, nawet jeśli były droższe albo zawsze modne, to nie zawsze to będzie współgrało z nami teraz. Ja na przykład odkryłam, że choć kocham minimalizm, to musiałam go dostosować pod siebie i niektóre elementy, które teoretycznie idealnie pasowały do minimalistycznego stylu, w praktyce w ogóle do mnie nie pasowały i musiałam się z tym po prostu pożegnać. To właśnie dlatego ta faza eksperymentowania jest tak ważna. Musimy sprawdzać, testować, no i popełniać błędy. Czasem kupić coś, co na tablicy inspiracji wyglądało świetnie, ale w rzeczywistości w ogóle się nie sprawdziło. Bo styl to nie tylko teoria. To jest właśnie praktyka, to uczenie się siebie poprzez ubrania i czasem trzeba przeżyć kilka tych pomyłek, żeby zrozumieć, co naprawdę jest nasze. A kiedy już zaczynamy zauważać, w czym czujemy się dobrze, co nam służy, warto powoli kompletować tą swoją taką bazę ubrań. Ale uwaga, baza nie musi być właśnie tym białym t-shirtem i czarnymi spodniami. Baza to fundament Twojej garderoby, ubrania, w których czujesz się najlepiej, które najczęściej nosisz i właśnie które pozwalają Ci łączyć wszystko w takie spójne zestawy. I ta baza dla każdego będzie oczywiście inna. Dla mnie to może być klasyczna biała koszula, dla kogoś innego jakaś właśnie boho sukienka albo ulubiona para dresów. I baza nie musi być jakaś taka basicowa. Ma być twoja i to jest najważniejsze. Dlatego właśnie potrzebny był ten etap inspiracji, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, wokół czego chcesz budować swój styl. Co ma być tym sercem twojej szafy. I jasne, będą też w niej rzeczy jakieś takie wyjątkowe, które zakładamy rzadziej na jakieś takie specjalne okazje. I to jest absolutnie normalne. Tylko warto uważać, żeby też nie przesadzić z ich ilością. I wracając do szafy, przeglądając tą szafę, warto sobie zadać pytania, czy ta rzecz dalej ze mną rezonuje, czy pasuje dalej do wizji, którą stworzyłam, tej wizji, którą stworzyłam dla siebie. I te Twoje inspiracje są tutaj jak mapa. Pomagają Ci zobaczyć, jak mają wyglądać Twoje stylizacje. Możesz też przy okazji zauważyć, czego Ci brakuje. Może masz mnóstwo dodatków, ale brakuje Ci prostych ubrań, żeby je z czymś zestawić, a może masz już super bazę, Ale chciałbyś dodać jakiś taki wyrazisty element, który ją ożywi. To etap łączenia, testowania, budowania. I warto pamiętać, że on się nigdy, tak naprawdę nigdy nie kończy. Ubrania się niszczą, zmieniają, zmieniają się też nasze potrzeby, zmienia się nasze życie. A jeśli masz już zbudowaną swoją bazę, to każdy kolejny dodatek, każda kolejna nowa rzecz może już być bardziej świadomym wyborem. I dlatego warto dokładać te smaczki na sam koniec, bo dopiero wtedy naprawdę wiesz, czego potrzebujesz, co chcesz nosić, co sprawia, że czujesz się sobą. I już tak na koniec, bo myślę, że 3 kroki się już wyczerpały i mam nadzieję, że też będą pomocne, to chciałam Cię zostawić z jedną myślą. Zauważ, kim się stajesz w zależności od tego, co z Tobą rezonuje, bo ubrania to nie tylko tkaniny, kolory i fasony. To narzędzie do wyrażania siebie. I choć może brzmi to jakoś tak ogólnolotnie, to naprawdę sposób, w jaki się ubieramy, może zmienić naszą energię, pewność siebie i sposób, w jaki wchodzimy w relacje i jak przeżywamy dany dzień. Czasami założenie jednego konkretnego zestawu sprawia, że czujemy się mocniejsze, mocniejsi. Czasem coś prostszego daje nam taki spokój i lekkość, a czasem ubrania, które nie pasują do nas w środku, potrafią tak totalnie rozregulować cały dzień. Więc warto się temu przyglądać z taką czułością, z czułością do siebie. Bez presji i takiego perfekcjonizmu, bo styl to proces, to nie jest cel. To jest droga, na której codziennie trochę lepiej poznajesz siebie. Więc niech to będzie Twoja zachęta, żeby nie tylko porządkować szafę, ale też przyglądać się sobie. Temu, co Cię przyciąga, co daje Ci radość, co jest naprawdę Twoje. I dziękuję Ci, że byłeś ze mną dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci coś dobrego, a tymczasem życzę Ci udanego dnia, tygodnia i oczywiście do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!